Tak, masz pię- piękny ogon masz. Uwaga na mikrofon. Nie przeszkadzaj sobie. No hej, chciałybyśmy Was z Kinią zaprosić na ulubieńców, ale jak widać Kinia nie wie, w którą stronę jest kamera. Halo? W tamtą stronę też nie ma kamery. O, jaka dama. To może tak po prostu spędzimy cały filmik, ok? To zacznijmy jeszcze raz. Hej, zapraszamy z Kinią na ulubieńców czerwca. Łomatko, mamy już lipiec, no to wakacje już w pełni. Podsumujmy sobie miniony miesiąc, pokażę Wam prawdziwe perełki, które idealnie sprawdzą się na ten wakacyjny czas. Nie wiem, czy ktoś mnie jeszcze słucha, czy wszyscy patrzą na Kinię. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Kinder, z chęcią bym Cię trzymała na rękach przez cały film, ale jesteś tak gorąca, a już jest bardzo gorąco, bo jak wszyscy dobrze wiemy, końcówka czerwca upłynęła pod znakiem ogromnych upałów. Zresztą nawet teraz, jak kręcę film, to w tle zanosi się na burzę. A my zaczniemy sobie od pielęgnacji, no bo tak to przeważnie na tym kanale wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o taką typową pielęgnację, to ja w tym miesiącu nie mam Wam nic do polecenia. Ale mam coś pomiędzy pielęgnacją a dbaniem o siebie na pewno, może nie do końca makijażem. I chodzi oczywiście o samoopalacz. Słuchajcie, to nie jest tak, że tylko przed wakacjami, jak nie mamy okazji korzystać ze słońca, to samoopalacze są dobrym, dobrym pomysłem. Nie, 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 nie. Tym bardziej przed wakacjami, jak jeszcze, wiecie, gdzieś wylatujecie i chcecie ładnie wyglądać w kostiumie kąpielowym i tak, no po prostu lepiej się poczuć samemu ze sobą, bo jeżeli jesteście tacy jak ja, to jak macie na sobie kolorek, to po prostu lepiej się ze sobą czujecie. A wiem, że nie jestem sama. No i właśnie wtedy przychodzą z pomocą, ogromną pomocą samoopalacze. Ja jestem od dłuższego czasu już wierna samoopalaczom marki TanExpert. Zresztą Wy też mi piszecie na Instagramie. Powinnam zacząć screenować to wszystko i zostawiać w osobnym, zapisywać w osobnym folderze. Wszystkie Wasze podziękowania za polecenie tych samoopalaczy właśnie, a w szczególności piankę Coconut Glow. To jest pianka samoopalająca z wodą kokosową, która nie dość, że ma przepiękny złoty odcień. To nie jest pomarańczowa opalenizna, to nie jest zielona opalenizna. Ona jest pięknie złocista, taka naprawdę naturalnie wyglądająca. Do tego <laughs> Kini też się bardzo podobają, bo zawsze jak jestem wysmarowana samoopalaczem i się kładę do spania, to przychodzi Kinia i z wielką ochotą planuje mi zlizać ten samoopalacz ze skóry. Prawda? Także jak idę spać z samoopalaczem, to muszę szczególną uwagę zwrócić na to, czy nie ma wokół mnie Kini, jak się kładę do łóżka. To jest jeden z na pewno ulubionych produktów Kini, a mój zdecydowanie. Dobrze wiecie, że lubię brąz. Zresztą, co, co by daleko szukać, nie? Ja po prostu Złotą skórę, opaloną skórę uwielbiam. No tak po prostu mam. Ja i tak samoopalaczy będę używać w trakcie lata, pomimo iż no, już będę zażywać normalnych kąpieli słonecznych, to jeszcze ten samoopalacz nie tylko ogólnie przebrązawia skórę, ale też dodaje jej właśnie takiego ładnego odcienia. A moja skóra naturalnie jest taka bardziej czerwona, przez co też mam często w okresie letnim problem z dobraniem podkładu, bo nic nigdy nie jest w takim odcieniu, jak ja tego potrzebuję. Bo to nie jest ani różowy kolor podkładu, ani bardzo żółty. To jest coś takiego pomiędzy, więc przeważnie kończę po prostu z mieszankami. A używanie samoopalacza, który właśnie mi troszkę przyzłoci ten, ten odcień skóry, na pewno mi dobieranie podkładu ułatwi. I to są ogólnie produkty, których dobrze wiecie, że ja używam już bardzo, bardzo, bardzo długo. Natomiast one chyba nigdy się w ulubieńcach nie pojawiały, nie? Raz się chyba tylko balsam samoopalający pojawił, ale pianki raczej nie. Także do całego ciała polecam Wam gorąco piankę. Mam też dla Was kod rabatowy. To jest kod oczywiście Maxi dwadzieścia i to jest kod dający Wam dwadzieścia procent rabatu na wszystkie produkty na stronie TanExpert do użytku domowego, łącznie już z tymi przecenionymi, także rabat naprawdę można zgarnąć całkiem niezły. Często zadawane pytanie, za każdym razem jak Wam polecam produkty TanExpert, to jest na ile taka pianka starcza. Ale słuchajcie, jak ja mam odpowiedzieć na to pytanie, jak nie wiem, na jaki obszar nakładacie piankę, jak dużo jej nakładacie, jak często ją nakładacie, a przecież te wszystkie czynniki przełożą się na wydajność pianki. Ja piankę, nawet ja sama nie wiem, jak często piankę nakładam, bo czasami jest dwa razy w tygodniu, a czasami jest raz na dwa tygodnie, więc też ciężko mi jest to um, określić. Ja mam w tym momencie gdzieś tyle jeszcze tej pianki samoopalającej, także powiedziałabym spokojnie, że jest bardzo wydajna. A jeżeli chodzi o opalanie twarzy, to też oczywiście można by tej pianki na twarzy użyć. Tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań, natomiast mm, ja mam skórę normalną w kierunku do suchej, więc ja wymagam nawilżenia co wieczór. To nie jest widzi mi się, to jest wymóg, więc wolę nałożyć taki samoopalacz, który pozwoli mi na jednoczesne zaaplikowanie pielęgnacji. I takim samoopalaczem jest na przykład mgiełka stopniowo opalająca. To jest produkt, który albo możemy używać tak, jak jest według przeznaczenia producenta, czyli po prostu sobie, wiecie, pryskać na twarz, ale ja jej nie używam w ten sposób. Ja po prostu spryskuję sobie, tak wiecie, z bliskiej odległości na dłoń, nie wiem, ze trzy psiknięcia i mieszam to z kremem i w ten sposób aplikuję na twarz. I dlatego rano się budzę z pięknie opaloną skórą, ale też nawilżoną. Jak widzicie, ja tej mgiełki mam już stosunkowo mało, z tego względu, że ja mam przelaną ją też do podróżnego opakowania, takiego mniejszego opakowania, no bo wiecie, z twarzy um, szybciej schodzi mi kolor, no bo tutaj mam zarówno peelingi, tutaj mam toniki kwasowe i to się też przyczynia do tego, że ta po prostu opalenizna trzyma się krócej, ale też chcę bez makijażu wyglądać na dopasowaną, więc nawet wiecie, w trakcie podróży um, przydaje mi się um, ta mgiełka do twarzy, więc tak naprawdę jakby odlać do tamtego opakowania z powrotem, to mam gdzieś tyle tej mgiełki, ona też jest całkiem wydajna. Powtarzając najważniejsze kwestie, tą mgiełkę sobie mieszam z kremem i aplikuję palcami, myję ręce i przechodzę do aplikacji pianki rękawicą. To też jest rękawica TanExpert i ja je lubię z tego względu, że one nie mają palców.
Więc są, wiecie, zarówno dobre na lewą, jak i na prawą stronę i zawsze ta aplikacja będzie bezbłędna, bo nie ma właśnie jakichś tam zakamarków, które mogłyby Wam na tę nie, niebezbłędną aplikację wpłynąć. Ogólnie mam też film, który specjalnie nagrałam po to, żeby móc się teraz do niego odnieść. Tu Wam zostawię w prawym górnym rogu odnośnik, tam jest taka, taka literka i, jak na to klikniecie, to Wam wyskoczy ten filmik. W tym filmiku jest wyraźnie pokazane to, jak aplikuję samoopalacz, jak sobie radzę z plecami, z dłońmi, ogólnie z aplikacją samoopalacza na twarz, także wszystko tam jest wyraźnie opisane i wytłumaczone, także wszystkich zainteresowanych zapraszam do tamtego filmu. Ja ogólnie stoję teraz przed olbrzymim dylematem, bo jak widzicie, moja grzywka jest teraz już bardzo długa. Ja nie zapuszczam tej grzywki, ona jest częścią mnie i ona zawsze będzie, tylko że no właśnie, czekają mnie wyjazdy i na wyjeździe wygodniej jest, jak można po prostu wszystkie włosy sobie spiąć, nie myśląc o tym, że odstają mi krótkie włosy z grzywki, ale z drugiej strony do rozpuszczonych włosów wygląda to fajnie, taka długość grzywki, ale w momencie, kiedy chcę je związać, albo właśnie zrobić koczyk, albo um, warkocz, albo cokolwiek innego, to ona już jest za długa i jest trochę taka niezręczna, więc chyba przez najbliższy czas jeszcze zostawię ją taką dłuższą, ale po powrocie z wakacji na bank lecimy do bardziej lepiej układającej się grzywki. Ale wracając do meritum. Zaskakująco, jak tak sobie pozbierałam wszystkich ulubieńców z biurka, dzisiaj mamy sam makijaż cery i ogólnie same produkty odnoszące się do makijażu cery, poza jednym małym wyjątkiem. Nie wiem, o co chodzi. Jak zaczęłam się zastanawiać, to wydaje mi się, że wynika to z tego, że od cery, od makijażu cery zależy cały nasz wygląd, zwłaszcza jest to kluczowe w ciepłych miesiącach, kiedy nie chcemy przesadzić z tymi warstwami i z matowością. No i właśnie jednym z moich ulubieńców czerwca jest coś, co jest kompletnym przeciwieństwem matu, czyli jest to rozświetlacz. I chodzi o rozświetlacz płynny Variete z Eveline, który też dzisiaj zdobi mój dekolt. I jakbyście powiedzieli, że mój dekat, dekat, dekolt wygląda niesamowicie mokro, świeżo i drogo, to się z Wami zgodzę, bo właśnie taki efekt ten rozświetlacz daje. On nie jest super intensywny, on nie jest taki metaliczny, on nie jest zbroją, jak wszyscy dobrze wiemy, czasami intensywne rozświetlenie dekoltu potrafi wyglądać. Nie, to jest bardzo eleganckie, w miarę naturalne, bym powiedziała, i takie drogie. No wyobrażam sobie, wiecie, na czerwony dywan malowaną gwiazdę i po prostu ten rozświetlacz na dekolt i na ramiona jak znalazł. To nie jest też rozświetlacz zastygający, co może dla Was być plusem lub minusem. Dla mnie jest to po prostu cechą. Są zastygające rozświetlacze, które potrzebuję do innych rzeczy, a są takie, których nie potrzebuję. I na dekolt lubię, kiedy ten rozświetlacz nie jest zastygający, bo on wtedy nie będzie podkreślał jakiejś faktury skóry i też nie będzie zwracał uwagi na zmarszczki. No a umówmy się, no na zmarszczce, na zmarszczce, na szyi, na dekolcie też te zmarszczki się pojawiają. I w momencie, wiecie, jak um, ciało się rusza, to jak ten rozświetlacz zastyga i to jeszcze tak mocno i jest na przykład bardzo intensywny i metaliczny, to po prostu potrafi postarzyć tę skórę, a nie dodawać jej elegancji i zdrowego glow. Także taki niezastygający rozświetlacz w moich oczach właśnie idealnie się sprawdza do dodania młodzieńczego glow skórze. Nie przetestowałam go jeszcze do tej pory na twarzy. Miałam to zrobić zaraz po filmie, ale wiecie, szesnaście różnych rzeczy. Teraz jeszcze jestem w takim, wiecie, szale przedwyjazdowym, milion rzeczy do załatwienia, paznokcie do zrobienia, brwi, ogarnięcie jeszcze pracy i tak dalej. Także nie miałam okazji, żeby go przetestować na twarzy. Natomiast jeżeli chodzi o aplikację go na dekolt, jest boski. Co również jest boskie i też stoi w kompletnym przeciwieństwie do matu, bo też jest rozświetlaczem, to nowy rozświetlacz z, kremowy rozświetlacz z Bell, z tej kolekcji do Biedronki. Jeżeli go jeszcze po tamtym filmie, w którym go testowałam, tutaj też go Wam podlinkuję, nie kupiliście, to nie wiem, czy go teraz jeszcze dorwiecie. Oczywiście limitowane kolekcje z Bell po jakimś czasie pojawiają się też u nich na stronie i tam można je dorwać. Natomiast no, to jest na pewno produkt, który ze mną poleci na wakacje, bo zajmuje mało miejsca i idealnie spełni funkcję, na której mi zależy, czyli na delikatne, świeże rozświetlenie matowego filtru, który na wakacjach króluje na mojej twarzy. To jest rozświetlacz, który jest szampański, który zarazem oprócz tego koloru szampańskiego, który nie ma jakiejś mocnej pigmentacji, co jest też dla mnie plusem, daje nam efekt mokrości, czyli mokrej skóry. To jest bardzo wdzięczny rozświetlacz. On jest na tyle, wiecie, on jest po prostu przemyślanym produktem, do tego dążę. Czyli nie ma jakiejś super wodnistej konsystencji, tak żeby nam rozpuszczał, jeżeli nakładamy go na podkład, żeby nam nie rozpuścił tego podkładu. On nie ma za dużej pigmentacji, żeby nam nie zrobił smugi, ale też nie jest na tyle suchy, że nie wygląda ładnie na skórze. No ogólnie wszystko w nim jest na tak. To jest pięć razy tak, jeżeli chodzi o... No i teraz muszę wymyślić. Opakowanie, bo jest małe i wygodne, konsystencję, pigmentację, wykończenie i przyjemność noszenia. Znalazłam pięć. <laughs> Także pięć na pięć, gorąco Wam polecam. Jak też lubicie taki mega prosty, szybki makijaż, typowo wyjazdowo-wakacyjny, który jednak dodaje nam uroku, ale jest bardzo szybki w wykonaniu, no to on będzie niezastąpiony. I ogólnie dajcie znać, jakbyście chcieli, żebym Wam może już na wakacjach w ładnej scenerii nagrała taki mój codzienny, wyjazdowy makijaż i jak to wygląda. Może to się okaże dla Was pomocne albo mm, przydatne. Także napiszcie w komentarzach. Kolejni ulubieńcy to jest taki dziwny, kosmetyczny zbieg okoliczności, że to jest naprawdę dziwne, to jest eerie. Natomiast niezaprzeczalnym faktem jest to, że zarówno jeden, jak i drugi produkt są super. To są chłodzące, mokre pudry. Jeden jest z Douglasa, marki Douglasa, drugi jest z Eveline i one ogólnie się pojawiły na rynku w bardzo niedalekim czasie od siebie. To są pudry, które dają matowe, wygładzające wykończenie. Nie jest ono podobne do tego wygładzenia, które dają nam pudry krzemionkowe, jeżeli wiecie, o co chodzi. Ono jest bardziej Hmm, mniej śliskie, może tak, bo po krzemionce jesteśmy wygładzeni, ale tacy super śliscy, nie? To tutaj tej śliskości nie ma, jest natomiast brak blasku na skórze. Ja zarówno jednego, jak i drugiego pudru używam do aplikacji na czoło, właśnie żeby sobie zabrać blask z tamtego obszaru, ale też zdarzyło mi się właśnie utrwalać boki twarzy, jak już nie chciało mi się innego produktu ruszać, albo miałam ochotę na ten mokro-zimny efekt na całej twarzy.
I też się sprawdzają w tej funkcji. To są pudry, które jak Wy mi zadajecie bardzo częste pytanie, jak się od siebie różnią, to Wam powiem, że nie wiem. One są do siebie tak zbliżone, że właściwie jedyne, co je różni, to jest dostępność i cena. No bo zależy od tego, wiecie, gdzie jesteście, czy jesteście akurat w, akurat w Douglasie, czy może robicie zamówienie na stronie Eveline, no to co będzie Wam wygodniej kupić? Natomiast uważam, że zakup chłodzącego, zimnego pudru tego lata to jest absolutny must have, bo to jakie, nawet wiecie, tylko po to, żeby, to jest głupie, ja wiem, ale tylko po to, żeby zobaczyć, jak ten efekt jest odczuwalny na skórze, bo to jest, to jest coś, co się nam nie godzi po prostu w głowie, nie? Tego kliknięcia mentalnego nie ma, że to jest puder, który jest matowy, ale jest mokry i jest zimny. Mało tego, te same właściwości się przenoszą na pędzle, więc jak używacie na przykład tego samego pędzla do aplikacji pudru, a potem różu czy, nie wiem, bronzera, to jeszcze dalej ten efekt na pędzlu będzie się przez jakiś czas utrzymywał. No dopóki ten puder się kompletnie nie ulotni z włosków pędzla. Ogólnie też ważna kwestia to jest to, żeby te pudry zamykać szczelnie do końca, jak kończycie aplikację. Czyli tutaj nie ma mowy o tym, że mm, śpieszymy się i zostawiamy pudry odkręcone albo w ogóle gubimy zakrętkę. Nic z tych rzeczy. Jeżeli tak będzie, no to w niedługim czasie ten efekt chłodnego, mokrego pędzla pudru zginie. Także ważne jest to, żeby, wiecie, do końca zatykać tę część i zakręcać go też szczelnie, no właśnie, żeby jak najdłużej cieszyć się tym efektem mokrego i zimnego pudru. Nie wiem, czy o tym już wspominałam. Oba pudry mają ładne, żółte odcienie. To nie są na tyle żółte kolory, że nam zrobią chorobę na twarzy albo że wiecie, kompletnie nam zmienią odcień podkładu. Nie, one są naprawdę ładnie wyważone pod względem tego koloru, ale umówmy się. To, co w nich jest najważniejsze, to to, że one są mokre i zimne. No nie wiem, ile razy mogę Wam to podkreślić. <laughs> Zostawię Wam odnośniki zarówno do jednego i drugiego pudru. Jeżeli chodzi o Eveline, mamy tutaj pięć gramów, jeżeli chodzi o Douglas, mamy osiem i pół grama. Także kolejny ulubieniec z lekkim rozdwojeniem jaźni, <laughs> bo to jest, można powiedzieć, że ten sam puder, tylko w innej marce, który no na bank będzie mi w, te, w to lato towarzyszył, w te wakacje towarzyszył, bo no musicie tego spróbować. No i tak jak Wam mówiłam na początku, w tych ulubieńcach będzie bardzo dużo makijażu cery. Ja nie ustalam zasad, ja tylko mówię, jak jest. Także następnym ulubieńcem jest ta paletka z Essence, nie z Essence, z Catrice, o której Wam mówiłam pod koniec maja? Chyba tak. Ona jeszcze wtedy nie była przeze mnie wystarczająco dobrze przetestowana, żeby była w ulubieńcach właśnie majowych, ale dzisiaj już zdecydowanie może się tutaj pojawić. Bardzo często mi w moim makijażu dziennym towarzyszyła. Jeżeli jeszcze nie wiecie, co to za paletka, gdzieś tam przeoczyliście filmik, gdzie ją Wam pokazywałam, no to tylko popatrzcie na to.
To jest jeden z tych produktów, jeden z tych kosmetyków, nad którym ja się nie muszę chyba specjalnie rozwodzić, wystarczy spojrzeć na nią i już wiadomo, że jest piękna i że chciałoby się ją mieć. Ja już widziałam nie jedną, nie dwie takie uniwersalne paletki, które miały być ładnie wyważone, ale to jest wiadomo kwestia osobista, indywidualna, ale mi coś tam zawsze nie pasowało. A tutaj, w tej paletce Catrice, wszystko jest jak powinno być. Ogólnie wszystko z tej palety dzisiaj znajduje się na mojej twarzy, zarówno w postaci makijażu cery, jak i oczu. Czyli bronzer jest w standardowych miejscach na twarzy, róż i rozświetlacz tak samo. Natomiast na oczach mam bronzer, mam ten ciemniejszy rozświetlacz, no i mam sam rozświetlacz z wewnętrznym kąciku. Także jest to bardzo uniwersalna paletka, dwa róże, fajne wyważone kolory, przepiękny kolor rozświetlacza, no tylko popatrzcie na to. Na załączonym obrazku dowód rzeczowy A. O, naprawdę obłędna paleta i znowu mam ochotę powiedzieć, że ona pojedzie ze mną na wakacje, ale jakbym tak zaczęła spisywać wszystkie rzeczy, o których mówię, że na bank pojedzie ze mną na wakacje, to ja w końcu wezmę całą wielką kosmetyczkę. A wszyscy wiemy, że to się nie może wydarzyć i też wszyscy wiemy, że to się wydarzy. Ale będziemy się tym przejmować dopiero jak się będę pakować. Jeżeli chodzi o paletkę, absolutnie fenomenalna, naprawdę przepięknie się to wszystko aplikuje, jest bezproblemowe, ładnie się rozcierają, no musicie ją mieć, jeżeli gdzieś ją jeszcze dorwiecie, bo wiem, że to jest edycja limitowana, to bierzcie bez zastanowienia. Tu jeszcze ogromnym plusem jest to duże lusterko, które na wyjazdach może się nam bardzo przydać. Cały czas mam wrażenie, że to jest mikrofon, a to są tylko troczki od sukienki. <laughs> Przechodzimy dalej. Następnym ulubieńcem są bronzery. I ja wiem, ja wiem, to po prostu aż się nie godzi, żeby mieć tyle ulubieńców do cery w jednym miesiącu, ale tak jak mówię, to po prostu się wydarzyło, ja tego nie ustalałam. I od razu też powiem wszystkim niedowiarkom, nie, ten film nie jest sponsorowany przez Eveline. Po prostu ostatnio wypuścili sporo produktów, które idealnie wpisują się w moje preferencje makijażowe. Także i te bronzery Feel the Bronze po prostu centralnie do mojego serduszka trafiły po pierwszym użyciu. Mamy tutaj dwa kolory i ja te dwa kolory bardzo lubię. Ten jeden ciemniejszy, czyli odcień zero dwa Chocolate Cake, no to jest oczywiście bronzer na całą twarz, który ma um, takie powiedzmy pomiędzy satynowym a pomiędzy matowym wykończeniem, bo on nie jest jeszcze tak błyszczący jak na przykład um, ten bronzer z Bell z Biedronki albo bronzer z It Cosmetics, który też ostatnio polubiłam, ale jednak ten um, wiedzie prym. Tamte są bardziej rozświetlające, mają sobie więcej blasku, więc jak nałożymy je już na powiekę, to zaczynają wyglądać bardziej jak takie perłowe cienie. A te bronzery są jeszcze na tyle matowe, że no właśnie nie odbijają tyle światła, że wyglądają jak, jak rozświetlające, natomiast nie są tak matowe, że wyglądają sucho. Czy to miało sens?
Mam nadzieję, że miało. Znowu użyję stwierdzenia, wiecie o co chodzi. Także ten bronzer u mnie leci na całą twarz, a do wyrzeźbienia jakichś elementów, na przykład nosa, jak to u mnie bywa, e, używam tego jaśniejszego odcienia, czyli zero jeden Milky Way. Ogólnie naprawdę dwa bardzo dobrze skomponowane, mm, odcienie. E, jeden jest ciepły, drugi jest neutralny, e, czy dwa razem, właśnie jako jeden uzupełnienie drugiego, czy osobno, bo jesteście na przykład bardzo, e, jasno, jasno li-, bladolicymi osobami, mm, no to wtedy tylko ten będzie u Was idealnie grał, ale oba jako zespół też spisują się rewelacyjnie. O i patrzcie, myliłam się, to jednak nie mamy wszystkich produktów do makijażu cery, jednak, e, znalazły się też, em, dwa produkty dwóch ulubieńców do makijażu oka. I wszystkie się odnoszą do tego samego elementu, czyli do rzęs. Po pierwsze, jest to maskara Heavenly Size. Ja od momentu testu, ogólnie tego bardzo obszernego testu Claresy, e, polubiłam się z wieloma produktami, między innymi z dwoma maskarami. E, tą w złotym opakowaniu, którą chyba testowałam wtedy w filmie, też bardzo polubiłam, ale któregoś razu, jak tamtej nie mogłam znaleźć, sięgnęłam po ten tusz i od tamtego momentu nie mogę się z nią, e, rozstać, z tą, z tym tuszem, z tą maskarą. To jest Heavenly Size, to jest, e, tusz, który ma syntetyczną szczoteczkę, taką małą, no, która też ogólnie bardzo często pojawia się w, mm, tuszach drogeryjnych. Ja ją bardzo lubię, ona jest bardzo wygodna i elegancko, wiecie, dojeżdża nam do nasady rzęs i możemy nią wyjechać do samego końca, podkręcając je i utrwalając skręt. Dlaczego ją tak lubię i nie mogę się z nią rozstać? Po pierwsze, no właśnie, dzięki niej, no może niekoniecznie podkręcamy rzęsy, bo wiecie, że ja jestem jednak wyznawcą podkręcenia przez zalotkę, ale nie opuszcza tego skrętu, co jest kluczowe. Po drugie, jest to bardzo czerna, bardzo czerna czerń, a po trzecie, jest bardzo trwała. Ja wręcz, ym, musiałam sprawdzić, czy ona nie jest przypadkiem wodoodporna. Ym, i może akurat takiej typowej próby, wiecie, spryskania sobie twarzy wodą, e, nie przeżyję. Natomiast w ciągu dnia naprawdę ciężko by było, żeby ona się gdziekolwiek odbiła i żeby zaczęła się w ogóle kruszyć. Ja wręcz w momencie, kiedy ją zmywam, czy po prostu, wiecie, już, ym, tym kremem do demakijażu w wannie, czy płatkiem kosmetycznym i płynem dwufazowym, to ja pod tym płatkiem kosmetycznym czuję taki delikatny opór, że ona jednak nie chce się tak łatwo tych rzęs puścić. Także nie dość, że ona kosztuje bardzo mało, bo tusze Claresy, a jest ich sporo, kosztują coś około nastu złotych, to jeszcze jest tak trwała, jak no nie jedna wysokopółkowa maskara. Także naprawdę też Wam gorąco po-, polecam, zwłaszcza w tym <laughs> gorącym okresie. A ostatni ulubieniec na dziś to są rzęsy. To są sztuczne rzęsy, a właściwie kępki z Ibry i to są te V-Effect, czyli one dosłownie wyglądają tak. <laughs> Tak wygląda jedna kępka. E, co jest jeszcze w nich fajnego, to to, że one nie są wszystkie jednolite. To jest właśnie takie użytkowe opakowanie, które nazywa się Mix, bo mamy tutaj trzy długości i to jest bardzo wygodne zarówno z perspektywy wizażysty i aplikowania rzęs na kimś, bo mamy, wiecie, Jedno opakowanie i tylko jedziemy bez szukania odpowiednich długości, czy też aplikowania rzęs sobie, no bo od razu mamy wszystko na dłoni. I to są rzęski, które są też na przemian z długościami, czyli może inaczej to sformułuję. Najpierw jest dłuższa rzęska, a później jest krótsza fałka. Dłuższa, krótsza, dłuższa, krótsza. Więc de facto tych długości w takim opakowaniu mix, gdzie mamy ósemki, dziesiątki i dwunastki, to mamy sześć, no bo każdy rządek ma dwie długości. I to sprawia, że te kępki przyklejone na oko wyglądają raz, że bardzo naturalnie, dwa, są niesamowicie wygodne. Jeżeli nie możecie sobie poradzić z klejeniem całych rzęs na pasku, bo jest to dla Was niewygodne albo no po prostu nie potraficie tego zrobić, to być może kępki będą dla Was właśnie odpowiedzią na problem. Ja bym jeszcze zwróciła Waszą uwagę na jedną ważną kwestię przy wyborze kępek, bo możecie nie chcieć kupić tych, tylko szukać jakichś innych, nie ma problemu. Tylko te są o tyle fajne, że one nie są szalenie podkręcone, bo czasami zdarzają się kępki, zwłaszcza jak chcecie kupić hurtowo na AliExpress, bo jest taniej, które jak finalnie dotrą do Waszego domu, okażą się do niczego, bo będą podkręcone na C. I ten skręt C jest bardzo powszechny właśnie w kępkach z AliExpress. I to jest nie dość, że ciężkie do wyklejenia, bo naturalne rzęsy rzadko kiedy nawet po zalotce będą aż, dosłownie aż tak podkręcone, wiecie. Mm. <laughs> To jeszcze jeżeli Wasze naturalne rzęsy są nawet tylko lekko zgięte albo w ogóle proste, bo nie używacie zalotki i przykleicie taką C, to one jeszcze dodatkowo tracą na, samej, na swojej długości. Bo wiecie, one nie są takie, tylko ta końcówka już się chowa w Waszą stronę, tak, w stronę do oka i też nie widać tego, że one są podkręcone, a jeszcze jak są głęboko osadzone oczy albo opadająca powieka, no to już w ogóle te rzęsy są do niczego, bo przy otwarciu oka raz, że nie widać ich długości, a dwa, przeszkadzają, bo się obijają o dosłownie powiekę. Także oprócz ceny i wyglądu rzęs, zwróćcie jeszcze uwagę na ich skręt, bo to jest bardzo ważna kwestia. No i słuchajcie, na dzisiaj to już wszystko. To byli wszyscy moi ulubieńcy czerwca. Nie wiem, jak ja spakuję moją kosmetyczkę wyjazdową, ale jakoś będę musiała to zrobić. Natomiast nie płaczcie jeszcze, bo w przyszłym tygodniu jeszcze normalnie w środę i w sobotę filmy się pojawią. Także na przyszły tydzień szykuję dla Was dwa fajne filmiki. Dajcie znać, czy chcecie, żeby były takie mega długie, to znaczy jeden wiem, że nie będzie, ale ten sobotni. Mogę Was tak zostawić na deser z takim, nie wiem, prawie że albo wręcz pięćdziesięciominutowym filmem, jeżeli taka jest Wasza wola. A w środę zaproszę Was na film, w którym w końcu Wam wyjawię, co to jest za cudowny filtr S P F pięćdziesiąt i przy okazji podzielę się z Wami jeszcze innymi absolutnymi niezbędnikami na lato i na wakacje, które mogą Wam ułatwić życie w te nadchodzące miesiące. Także na dzisiaj to już wszystko. Oczywiście w opisie pod filmem zostawię Wam pełną listę kosmetyków, o których dzisiaj mówiłam.
A jeżeli się Wam ten filmik spodobał i miło spędzicie ze mną i na początku z Kinią czas, proszę Was o zostawienie kciuka do góry i przypominam o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę i zawsze w sobotę. Ostatnio pojawiły się takie dwa filmy, zobaczcie, czy nic Wam nie umknęło dzięki szalonemu algorytmowi YouTube'a. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!